Witam serdecznie na kanale Proform Tennis. Ja jestem Konrad i dzisiaj podsumowujemy sobie wydarzenia z Miami. Nieco inna lokalizacja dzisiaj, ale film musi być, dlatego zapraszam na intro. I przechodzimy do pierwszej kategorii. Kategoria numer jeden to kategoria polska. Nie działo się zbyt dużo. W sumie Magda Fręch przegrała w drugiej rundzie. Hubi Hurkacz zagrał przewspaniały mecz, niesamowicie emocjonujący z Thanasim Kokkinakisem w drugiej rundzie. W trzeciej rundzie uległ Mar- Mannarino. Mannarino, który bez sponsora w bawełnianej koszulce zagrał naprawdę bardzo dobry turniej, pokonując właśnie między innymi Hurkacza. Um, ciężki był to mecz, ale no mówię, no to zwycięstwo z Kokkinakisem przede wszystkim um, zasługuje na uwagę. Po tym meczu z Kokkinakisem myślałem, że będzie to mecz tygodnia, ale jeden mecz zasłużył na to miano, wydaje mi się, nieco bardziej. Dlatego wspominam o nim tutaj. Hubert obronił chyba sześć piłek meczowych w tym meczu. Wszystkie sety skończyły się wynikiem siedem do sześciu. No naprawdę wielkie widowisko to było. Świetnie się to oglądało. Iga Świątek, jak wiemy, w tym turnieju nie grała, a więc Hubert w trzeciej rundzie przegrywa z Mannarino. No i teraz zaczynamy sezon na Mączce Monte Carlo. A w kategorii numer dwa, czyli Shot of the Week, nieprawdopodobna wymiana Alcaraza z Sinnerem. Teraz ją tutaj będzie obok mnie widać. Naprawdę wspaniały tenis, tenis z kosmosu. Przepięknie oglądało się ten mecz, ale o tym jeszcze trochę później. W tej wymianie naprawdę było wszystko. Niesamowite uderzenia z linii końcowej, drop shot, lob. Jest to naprawdę bardzo, bardzo mocny kandydat do wymiany roku według mnie. Dawno czegoś takiego nie widziałem. Taki poziom atletyzmu, taki poziom tenisa. Coś wspaniałego. Poza tym myślę, że warto jeszcze wspomnieć o takim smeczu z linii końcowej Grigora Dimitrowa w jednym z meczów. Zrobił coś podobnego, co zrobił Daniił. Może nie było to tak spektakularne, ale no niesamowita czutka, też przepiękne uderzenie. Naprawdę trzeba powiedzieć, że mimo tego, że Dimitrow w ostatnich latach nie odnosi jakichś specjalnie wielkich sukcesów, jeżeli chodzi o wyniki, jeżeli chodzi o wyniki w turniejach, to ogląda się go z ogromną przyjemnością i, i naprawdę te jego mecze to są po prostu kopalnie highlightów pięknej gry. Jest to jeden z takich zawodników, których po prostu najprzyjemniej się ogląda zdecydowanie. Więc te dwa uderzenia jako te najlepsze z minionego tygodnia, z Miami. My przechodzimy do kategorii numer trzy. A kategoria numer trzy to zaskoczenie i w tym tygodniu po raz kolejny Daniel Taro ze zwycięstwem, tym razem przeciwko Zwieriewowi. Mecz drugiej rundy, Taro versus Zwieriew, kończy się wynikiem sześć zero, sześć cztery dla Daniela Taro.
Zawodnika, który, tak jak już wspominałem, jest na pograniczu pierwszej setki, w tym momencie chyba dziewięćdziesiąty ósmy w rankingu, wygrywa ze Zwieriewem i, no i naprawdę pokazuje, że potrafi grać z tymi wyżej notowanymi rywalami, ale rozmiary tej porażki mogą naprawdę zaskakiwać, tym bardziej biorąc pod uwagę to, o czym wspominałem w zeszłym tygodniu, o tym, że Zwieriew naprawdę odbudował formę. No być może niekoniecznie, więc no patrząc na to, co Zwieriew prezentował te dwa tygodnie temu, ten zacięty ćwierćfinał z Miedwiediewem, no jest to naprawdę spore zaskoczenie. Nie tyle sama przegrana, co, co jej rozmiary, bo Daniel Taro nie pozostawił mu naprawdę żadnych szans. Więc chyba przed Zwieriewem no jeszcze trochę pracy do wykonania, żeby dojść na ten najwyższy poziom. A kategoria numer cztery to najlepszy mecz. Wspominałem o wspaniałym meczu Huberta z Thanasim Kokkinakisem. Świetnie się ten mecz oglądało, wielkie to były emocje, ale, ale tym najlepszym według mnie meczem, jeżeli chodzi o Miami, był zdecydowanie półfinał. To było naprawdę wielkie, wielkie widowisko. Ym, grał Alcaraz z Sinnerem. W tym momencie ta ich rywalizacja to są chyba mecze, na które czekam najbardziej. Ym, bardzo szkoda, że Alcaraz nie wystąpi w Monte Carlo, to już jest potwierdzone. Zarówno Alcaraz, jak i Nadal z Monte Carlo się wycofali już oficjalnie. Ale wracając do tematu, ten mecz Sinnera z Alcarazem naprawdę był wspaniały. Ilość zwrotów akcji, jakie tam miały miejsce, przełamań, odłamań, ym, no to się w głowie nie mieści, co się w tym meczu działo. Widać było, że Alcaraz trochę walczył z samym sobą, ym, z problemami fizycznymi, gdzieś tam pojawiał się ból w dłoni, gdzieś tam pojawiały się skurcze. Sinner naprawdę bardzo dobrze wytrzymał mentalnie ten mecz, ym, i po tym pierwszym secie, którego przegrał trochę na własne życzenie, bo miał już w nim przełamanie, obudził się potem i naprawdę w tych kluczowych momentach nie zawodził. No mówię, patrząc na ten mecz i na te ich mecze, no przyszłość tenisa jest naprawdę w dobrych rękach. Ym, zapowiada się przepiękna rywalizacja. Ym, tak jak wspomniałem, bardzo, bardzo czekam na te mecze właśnie między Sinnerem a Alcarazem. Mam trochę takie wrażenie, że Sinner działa na Alcaraza trochę tak jak Rybakina czy Sabalenka, te mocniej grające zawodniczki na Igę Świątek. Ym, Sinner po prostu wali takie młotki, ym, ma tak niesamowity forehand. Jeżeli chodzi o te uderzenia z końcowej linii, no są naprawdę przemocne. I widać, że są momenty, w których Alcaraz sobie po prostu z tym nie radzi. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w dłuższej perspektywie, ale w tym meczu widać było czasami brak pomysłu i taką łupankę Alcaraza. Nie wychodziło Alcarazowi dropshoty tak dobrze, ym, ciężej mu było zmieniać to tempo gry przy tym, jak mocno grał Sinner. I, no i wydaje mi się, że Sinner zasłużenie wygrał. Niestety przegrał z Miedwiediewem w finale, ale o tym sobie jeszcze powiemy troszkę później. Bo kategoria numer pięć to oczywiście Player of the Week i w tym tygodniu, jeżeli chodzi o turniej w Miami, wybieram właśnie Sinnera. Ciężka droga do finału Sinnera, przepiękny, bardzo długi, trzy i pół godzinny mecz z Alcarazem. W finale trafił na Miedwiediewa, który chyba po prostu ograł go doświadczeniem. Tam widać było, że to obciążenie związane z byciem w finale turnieju Masters tysiąc nie jest mu obce.
Sinner też grał już raz w finale Masters tysiąc z Hurkaczem dwa lata temu. Wtedy też przegrał. I jest mi trochę przykro, bo naprawdę kibicowałem Sinnerowi w tym meczu. Bardzo chciałem, żeby w końcu wygrał swój pierwszy duży turniej. Tak się jednak nie stało. No mam takie wrażenie, że ten półfinałowy mecz fizycznie wywarł na nim takie piętno, że po prostu trochę go w pewnym momencie odłączyło. Nie był w stanie zaprezentować się na sto procent swoich możliwości. Niemniej jednak Sinner dla mnie jest graczem tygodnia właśnie przez tę drogę do finału, właśnie przez ten wielki bój z Alcarazem i tak trochę na zachętę. Mam po prostu nadzieję, że to nie jest jego ostatni finał tak dużego turnieju. Może dostanie się do finału Szlema w tym roku. Bardzo, bardzo mu kibicuję, bardzo trzymam za niego kciuki. Jestem naprawdę dużym fanem Sinnera, jeżeli chodzi o to jego nastawienie, o ten jego spokój na korcie. Tak ogólnie rzecz biorąc, o tę jego taką postawę. Bardzo mi przypomina w tym Federera. Cały czas ma kamienną twarz, ym, zaciśnięta pięść, jedzie do przodu. Bardzo dobrze się go ogląda, dlatego Jannik Sinner dla mnie graczem tygodnia. Dla Miedwiediewa oczywiście również lecą gratulacje. No i to tyle. Miami za nami. I co dalej? Kończymy w tym momencie z hardcourtem, przenosimy się na mączkę. W bieżącym tygodniu trzy turnieje A T P dwieście pięćdziesiąt w Estoril w Portugalii, w Marrakeszu i w Houston w Stanach Zjednoczonych. Takie turnieje, które są po prostu przygotowaniem do sezonu na mączkę. I od dziewiątego kwietnia zaczynamy zmagania w Monte Carlo, Masters tysiąc. Nie mogę się doczekać na ten turniej. Wydaje mi się, że po tych turniejach A T P dwieście pięćdziesiąt teraz nie będę robić kolejnego filmu podsumowującego. Być może powiemy sobie o tym w podsumowaniu właśnie turnieju z Monte Carlo. Po turnieju Masters tysiąc w Monte Carlo widzimy się w kolejnym podsumowaniu. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy film. Em, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Zostawcie łapę, zostawcie suba. Zapraszam do filmu o butach, takiego luźnego vloga, który wyszedł kilka dni temu. Link na pewno zostawię w opisie. Oprócz tego zapraszam na Instagram Proform Tennis, gdzie oprócz tych rzeczy YouTube'owych bieżące informacje ze świata tenisa, ym, trochę więcej sprzętu, więc proszę bardzo wejść na Instagram i zaobserwować. Ja się żegnam, dziękuję bardzo i do następnego.